Dzień dobry, dzień dobry. Robimy kontrolę plus rozbudowę gniazda, bo tutaj już się rzepak, że tak powiem, nam zarzucił. Nagle niespodziewanie, powiedzmy. No ale jest już go trochę. Mamy zadymacz. Także na pewno dzisiaj gniazdo idzie do rozbudowy. Znaczy mam taką nadzieję, że jest na tyle dużo pszczoły, że już możemy rozbudować tak, żeby już można było coś myśleć o jakichś zbiorach. Tu jest pierzgi dużo. Tu też jest pierzga. Czerw pierzga. Czerw pierzga. Zostaje w gnieździe. Czerw i pakują już miód. Oj, czerwi dużo. Dużo trutowego już. Wszystko czerw. Wszystko czerw. Larwy są. Dobrze, że mam matki znakowane, bo nie wiem gdzie okularów. Ciężka ramka. Miód górą. Czerw dołem. Dużo trutowego. Mateczników mam nadzieję, że nie ma. Bo powiem szczerze, na razie nic nie widzę. Trutowe już jest na pewno. Tu już pierzgę walnęły dookoła wszędzie, gdzie się dało. Czyli mało miejsca, zdaje się, mają. Tu też wszystko czerw. Czerw i pierzga. No ładnie poszła matka po całości. Teraz zobaczymy, czy ramki odbudowały.
Świeżutka, zaczerwiona ramka, odbudowana, zaczerwiona i pierzga, i miód. Część przełożymy już za kratę odgrodową, niech się wygryzają za kratą odgrodową. I niech tam idzie w to miejsce miód. Tu też ramka pięknie zaczerwiona, góra, dół. Pięknie zaczerwiona. Tamta strona, tu. To była chyba świeża ramka. Nówka. Nówka nieśmigana. Królowa po niej chodzi. Odbudowana. Ale jeszcze nie zaczerwiona, znaczy się zaczęły odbudowywać. Dodamy następną ramkę świeżą. Tu jest pierzga. Pierzga, cała ramka z pierzgą. O, i będzie z czego odkład robić. Pierzgi to jest bardzo dużo jak na ten czas. Tu to samo pierzga, dużo pierzgi i trochę miodu. Tu ramka ta ostatnia. Na razie mamy tutaj miód i pierzgę też. Dobra. Trzeba je odymić, bo zaczynają szaleć. Jeszcze nie bardzo, całe szczęście. Grzeczniejsze są. Czyli tak, tam gdzie mamy dużo czerwiu, damy za kratę odgrodową. Dołożymy tu nową ramkę zaraz. Tu mamy pierzgę, zostawiamy do gniazda. To zostawiamy w gnieździe. To też zostawiamy w gnieździe. Tu mamy odbudowaną, gdzie chodziła tu matka gdzieś. Może odbudowują. To tu zostawimy. Tu mamy czerw z jednej strony i pierzgę zostawiamy. Damy następną ramkę do odbudowy. Znaczy się, woszczarki już są. Woszczarki.
To jest ramka, którą tu zostawimy. Za kratę odgrodową damy te starsze ramki, żeby tam się wygryzała nam matka, wygryzało nam się czerw i żeby tam już zbierały nam miodzik. Ile tu mieliśmy ramek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 mamy ramek. A to mamy pierzgę. Ale tą ramkę dalibyśmy za, bo ona już jest tak zaczerwiona, że trzeba by ją właśnie wziąć i odstawić już po tym, po miodobraniu, zmienić na nową. Tu jest też dużo, dużo pierzgi. Dużo pierzgi jest znowu. Może nie tak, może tą, tylko tę zwykłą.
16 ramek, dobra. Rozbudowaliśmy na pełne 16. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 zostawiliśmy w miodni na razie. Góry na razie tu nie dajemy. Zamykamy je, bo się trochę denerwują. Ja też się trochę denerwuję, bo nie przygotowałem się dobrze, bo też no pogoda jest jaka jest. Nagle przyjechałem, patrzę, rzepak jest, no to trzeba coś zrobić, tak? Kurczę blade, dzisiaj nie idzie robota po prostu, nie idzie. Dobra, te mamy zamknięte. Finito. Rozbudowaliśmy już do 16 ramek. Czerwiu jest dużo, pokarmu mają. Odpuszczamy im. Zobaczymy. Dałem już część za kratę ogrodową, już dałem kratę ogrodową, żeby już coś tego miodu zebrały, bo ten tydzień ma być mocny. Tu nadstawki na razie nie daję. W tamtym roku to była nadstawka, nadstawka pójdzie tam. Tam zobaczymy ul w innej technologii, inaczej zrobiony i tam będziemy się starać dać nadstawkę. Tu czerw jest, królowa jest, pierzg jest dużo, świeży nakrop już też jest. No miejmy nadzieję, że coś zbiorą, bo już ten rzepak się zaczął. Na ten ul, za ten ul i za oglądanie bardzo dziękuję. Będzie filmik z drugiego ulu. No i tyle. Dzięki za subskrypcję, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.